Jak zdobyć trofeum Hiper? Tak naprawdę wystarczy tylko zadbać o wybór odpowiedniego trybu rozgrywki, w którym jest to zdecydowanie, zdecydowanie prostsze. Który? Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój poradnik do trofeów do gry Resogun. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Wyzwanie tygodnia. Co tu mamy w wyzwaniach? Wyzwanie tygodnia numer trzysta czterdzieści dziewięć. Zdobądź jak najwyższy wynik w trybie przetrwania z hipernapędem w trybie zręcznościowym i mechaniką ratowania ludzi. Dobra. Biorę piranię. Chwilę nie widziałem, co się tam dzieje. Wolałem nie przyspieszać.
Multiplier up. Weapon power up. Sentinel detected.
Spadochroniarz. Gdzie ten Sentinel? Nie widzę go.
Overdrive charged.
Co, uciekł? Nie podjął walki.
Multiplier ridge destroyed.
Tak oto zdobywamy trofeum Hiper. W tym trybie nie jest to wcale takie trudne. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw kciuka w górę. Linki do wszystkich moich filmów z tej serii znajdziesz w opisie poniżej. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału.
Bomb.
To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!